Siema, z tej strony Damian. Zagram dzisiaj w... Zobaczcie co. Ta gra jest taka mniej popularna, ale to Black Hole in the Wall Simulator. Ja w to, po, w to pograłem. Tak troszkę tylko, bo mam tylko żółtą. Nie mam robuxów ciągle. Mam tylko to. I mam jeszcze żółtą dziurę. Czyli tą. Teraz mogę na zieloną sobie kupić. A ta blue kosztuje tyle, okej. Energię daje nam, że możemy więcej utrzymać. Dobra, ta osiemdziesiąt trzy radioactive. Coiny też możemy tu zbierać, ale wi- widocznie mi się nie opłaca. Ej, ognisko chcę zebrać. Tu wszystko na tej mapie da się zebrać. Nawet to. Eh, eh. Burger Master już, już mam. O nie, jak on mnie zjadł? Najgorzej. Zjadł mnie jakimś cudem. O, i właśnie. Jedna sprawa. Jeśli tutaj zginiemy, tracimy nasze surowce. Patrzcie, zjem most. Chodź tu. Gdybym ja go chciał zjeść, to bym pewnie miał już innego killa. Do widzenia. <laughs> Fan jakiś. Nie wiem, co tu, czemu tu pisze fan, ale nie interesuje się. O, ja bym chciał na tamto. Nie zjedź tego mostu, jeju, najgorzej. Ja czekam, aż się on zrespi. Bo nie chce mi się tyle czekać. Pstryk, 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 pstryk. O nie! Jak on mnie tu zjadł? No bo tamten typ jest już zbyt kozacki i widzicie. Dobra. Bo tu chyba im większa... Dobra, ta różowa jest dziwna.
Tutaj za osiemdziesiąt trzy. Możemy. Ile mieści? sześćdziesiąt jeden. Tutaj są legendy. Bengir. Mi się jeszcze wszystko nie wczytało, bo przed chwilą ją włączyłem. O, tak wygląda to. Tu jest, y, do, y, mi to wygląda na prosef, y, proseforka. To jest doktor. Profesor. Taki. Cegły muszę zjeść i kontener. Brick professional. Nie, nie jedz mnie. Plisa. Wchodzę tutaj. I tu są światy. Arctic. dwadzieścia pięć milionów. Gdyby to był ten Eee, Ninja Legends, to ja bym tu wsi-, yy, wszedł. Wiecie dlaczego? Na, na tamtym, bo se bardzo dużo to pograłem i bardzo dużo mam teraz. No to wiecie co? Mam tam mm, po trylion. O nie, nie mogę tego kontenera zjeść. O, daily reward. siedemdziesiąt dwa gemy. A je na pierwsze jajko trzeba. O kurcze. Dużo. Tysiąc aż. Na tamtej wieży się dostaje te dżemy. Dobra, zapełnimy to szybko. Nawet poza nie wychodząc strefę. O. I osiemset. To było kozackie, że osiemset aż mam. To, to osiemset sun. O nie. Energy. No i mam teraz plazma. Plazma. O, tak wygląda plazma. A nie, nawet tego nie widać. Plazmę mam po prostu. Ale teraz więcej chyba mi leci do mojego backpacka. Nie, ja tutaj syna wbijam szybko i potem tą osobę próbuję zjeść. Profesjonal.
O nie, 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 nie. Zjedz to. Pojem se tutaj. No nie, czemu jemu nie dorównałem? To dziwne. On ma blue może dlatego. A gdy to sprzedam, to dostanę dwieście osiemdziesiąt tylko. Mało widzicie, ale mogę sobie lepszy. Teraz mam Thunder. Czyli burzę mam. Błyskawicę. Burza. Chyba Thunder. Chyba tak. Ech. Dobra, idę tam. Tam jest bardzo fajowo. Nie jedzcie mnie! Proszę, jestem niewinną osobą. O nie! O nie! O nie! Najgorzej! I się jeszcze zgliczowałem. Teraz ta osoba będzie najlepsza. Dobra. Próbuję to zebrać, te drzewo, a nie wszystko po kolei zbieram. Tam w ogóle też coś jest. Dobra, pójdę se. Poskaczę przynajmniej. Aj. Co ja tu zebrałem? Nie wiem. Ale dużo za to dostaję. Bardzo dużo teraz mogę zrobić. Nawet wiem, jaki już będzie tytuł, powiem wam. W Robloxie stała się czarna dziura i wciąga wszystko. O nie, o nie, o nie, plisa! Nie. I pięćset klocków mi zabrało. Jeju. Ta gra jest y, zła. pięćset klocków mi zabrało. Jeju. I wszystko po kolei zbieram i nawet drzewa nie mogę zebrać. To, to, to. Muszę szybko sobie zaraz to sprzedać. Bo mam i tak bardzo dużą czarną dziurę. Ojeju, ktoś tu ma ba... Oj, i już ktoś tu ma bardzo dużo.
Ta dwa tysiące ice. Jeju, ile w ogóle tego jest? Ile tu w ogóle tego jest? Nuclear i gamma. A teraz mam nuklear. Nie ma mi zabierania tu. I zabrał mi coś tam. Mam sun. O, świecący, jaka fajna. Ej, spróbuję tą osobę zjeść. I co tam? <laughs> Hach, zjadłem ją. Kontener se zjem. Brick King mam już. Ale nadal jestem noobem. Bo trzeba tyle po prostu hajsu. Ja tutaj se chodzę. Poza strefą. Jest tylko coming soon. Jest tylko jedna mapa? No nie, bo to nowa gra, to się nie dziwię. Ha, i to moje teraz będzie. Ściągam flagę. O nie, zielona. Ja cię pokonam. No, jak on mnie pokonał? No jak? Ja mam lepszą. Dziwne to. Dla mnie ta gra jest taka mech, taka słaba. Zbierz to. Przynajmniej tutaj mnie ws-, tutaj mnie nikt nie zabije. Dobra. Dwa tysiące.
Serio? Kilku tysięcy? No kilku monet. Może tą coin zbiorę. Jeju, dwóch monet mi chyba wtedy brakowało. A nie, bo on mo- może miał tą slime. Bo niektóre są bardzo podobne. Nie zabierać mi tutaj. Teraz on ma jaką... On teraz ma żółtą, ale ja teraz bardzo szybko zbieram. Po prostu bardzo. No. Albo... Um, mm, dobra, nie będę mówić tytułów, bo to nie ma sensu. Dobra, uzbieram ostatni raz to i będę kończył nagrywanie. Będę kończył ten odcinek. Bo mam na zapas bardzo dużo odcinków, będę musiał je powstawiać. A nie, że nie zaniedbuję swój kanał, tylko mam naprawdę bardzo dużo nauki. Nie, spraw na głowie w sumie. Most to, to i owo. Dobra, idę jeszcze tamto coś spróbować przejąć przez tamtego. Nie. Idę tamto coś przejąć. Ktoś tu ma czarną dziurę. A gdyby wyszła na strefę, to bym po prostu ją zabił. No. Bardzo fajnie zabiłem tą osobę. Przejmuję flaczkę. I zaraz tu kozak wyskoczy. O, bardzo pięknie. Przejmuję te terytorium. O nie. Czyli jednak trzeba stać. Przejmuję te terytorium. To moje terytorium. Tak. Nie chciałem. Bardzo nie chciałem. Dobra. Kupię ostatnią energię. Dobra. Jeśli filmik wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję pod moim kanałem. Wbijam dwadzieścia subów. Pa, pa!